Dlaczego obecnie to wygląda tak, jakby Trump i Rosjanie mieli wspólne interesy? Oni mają tylko jeden wspólny interes. No Putin po prostu chce wygrać wojnę, prawda? No to jest oczywiste. Putin chce wygrać wojnę i chce, żeby jak najsłabsze były struktury, które popierają Ukrainę. Niemcy jako Gravitationszentrum der Europäischen Union, tak, jako centrum grawitacyjne Unii Europejskiej, są na pierwszej linii strzału zawsze rosyjskiej propagandy. Żadna prorosyjska partia nie jest tak cenna sercu Putina jak A F D, Alternative für Deutschland. Właśnie dlatego, że postrzega się Niemcy jako centrum grawitacyjne Unii Europejskiej. Więc jak się przewróci Niemcy, no to wtedy będzie dużo łatwiej na Ukrainie. Zwłaszcza teraz, jak Niemcy się obudziły i jednoznacznie tutaj działają. Więc to jest ta putinowska sprawa. Natomiast Amerykanie postrzegają Niemcy dokładnie w ten sam sposób. Niemcy jako Gravitationszentrum European Union, tak, der Europäischen Union. No i dlatego Niemcy są cały czas, szkodzi się Niemcom i Amerykanie także pomagają A F D i robi to zarówno Elon Musk, jak i Donald Trump, nawet po tym rozwodzie w ramach tego romansu. Robi to i Trump, i Musk. Trump jest otoczony, pamiętajcie, nadal przez ludzi, którzy posiadają między innymi YouTube'a, tak? Przez pana Pichaia i tak dalej, przez Zuckerbergów i tak dalej, czyli ich się, ich się nazywa najczęściej tech bros, tak? Czyli brachole od techniki, tech bros. No i ci tech bros, oni także chcą, żeby Niemcy były słabsze niż są, dlatego że Niemcy mają ten w sobie ten, może nie zawsze, ale zazwyczaj mają w sobie ten proeuropejski sentyment i oni um, trzymają Unię Europejską razem, tak przynajmniej Amerykanie to postrzegają i trochę coś w tym jest. Unia Europejska, w której Niemcy się mocno udzielają, to jest jedyny, to jest jedyny Regulierungsmacht na całym świecie. Jedyna siła regulująca na całym świecie, regulująca rynek, regulująca gospodarkę, która jest w stanie kontrolować tech bros i im utrudniać rządzenie po prostu nami, a jednocześnie Unia Europejska to jest wspólny rynek, którego nie można zignorować, nikogo nie stać, żeby zignorować ten rynek, więc ta siła regulująca, ona działa. I dlatego tech bros wydaje się, jakby pomagały Rosjanom, tak? Ale one robią swój własny biznes, to znaczy atakują Unię Europejską jako tą właśnie siłę regulującą. Jeżeli Kanada by na przykład chciała tak regulować Google'a i Facebooka, to oni albo przełamią ten opór, tak, kanadyjskich polityków, albo zastraszą Kanadę, tak, albo oleją jej trzydziestomilionowy rynek. I tak jest wszędzie. Oni sobie mogą na to pozwolić wszędzie, tylko nie w Unii Europejskiej. Niemieccy politycy, oni tam mówili, że jak byli w U S A, to ci tech bros im wprost powiedzieli, że tak, oni nienawidzą Unii Europejskiej, pracują nad tym, żeby Unii Europejskiej nie było po prostu. I stąd jest takie wrażenie, że być może Trump jest, ja bym też, to, to by wyjaśniało, dlaczego tyle osób myśli, że Trump jest agentem Rosji, ponieważ Ameryka także nienawidzi Unii Europejskiej. I dlatego są te wsparcia dla A F D, zarówno ze strony Trumpa, jak i Muska, one się czasami przecinają. Z, dlatego jest tak dużo antyniemieckiego i antyeuropejskiego sentymentu obecnie. On jest sztucznie pompowany, to jest, że Unia Europejska to jest taka, owaka, że robaki, że to, że tamto. To jest wszystko działalność na rzecz prawdopodobnie tych Google'ów, Zuckerbergów i tak dalej. Prawdopodobnie. Bo to, to wtedy wszystko wyjaśnia, nie? Bo wtedy to są duże pieniądze i tak dalej. Unia Europejska gospodarczo jest równie silna jak Stany Zjednoczone mniej więcej, zwłaszcza jak się uzna, że amerykańska gospodarka jest napompowana przez to, że wszyscy muszą trzymać dewizy w dolarach na całym świecie, także kraje Unii Europejskiej. Jakby to jebło, to Unia Europejska prawdopodobnie jest tak, jak że Macron ma rację. Unia Europejska jest potężniejsza niż Stany Zjednoczone, jest ludniejsza niż Stany Zjednoczone, ma więcej armii niż Stany Zjednoczone, tylko bomb atomowych ma mniej. Także um, Nie ma bata na Unię Europejską, więc, więc dlatego tak dużo sił próbuje ją rozwalić. Tak to po prostu wygląda.